Nie lubisz umierać z głodu? A pomnisz, jak raz w jesieni przyszedłem do twego ogrodu. Gruszka dojrzewa, jabłko się czerwieni. 3 dni nic nie miałem w ustach. Otrząsnąłem jabłek kilka, lecz ogrodnik skryty w chrustach zaraz narobił hałasu i poszczuł psami jak wilka. Nie przeskoczyłem tarasu, dopędziła mnie obława. Przed panem toczy się sprawa. O co? O owoce z lasu, które na wspólną wygodę Bóg dał jak ogień i wodę. Ale pan gniewny zawoła, potrzeba dać przykład grozy. Zbiegł się lud z całego sioła. Przywiązano mnie do sochy, zbito 10 pęków łozy. Każdą kość jak z kłosa żyto, jak od suchych strąków grochy, od skóry mojej odbito. Nie znałeś litości, panie?
Siemka! Dzisiaj spróbujemy pokazać wam, jak aktywnie działa nasza szkoła.
Sam chciałbym wiedzieć, co się dzieje w naszej szkole po ostatnim dzwonku.
Chodźcie z nami!